Październik za nami, a więc czas na inwestycyjne podsumowanie miesiąca. Jak zwykle podzielę się z Wami transakcjami, jakie poczyniłem w październiku. To był kolejny miesiąc, kiedy sprzedałem jedną spółkę, także portfel staje się coraz bardziej skoncentrowany. Oczywiście omówię wyniki na wszystkich akcjach, jakie mam w portfelu, a na koniec przyjrzymy się ostatnim wynikom kwartalnym Amazona. Sponsorem odcinka jest XTB. Sam inwestuję przez XTB głównie ze względu na brak prowizji do miesięcznego obrotu 100 tysięcy euro i wprowadzaniu kolejnych udogodnień dla polskich inwestorów, jak udostępnienie PIT 8C do łatwego rozliczania podatkowego, czy formularza W8BEN zmniejszającego należne podatki od dywidend z akcji amerykańskich. Zanim zacznę podsumowywać portfel, chciałem zrobić krok w tył i spojrzeć na główne indeksy w całym roku. Powoli 2024 się kończy. No i zobaczcie, jak to przebiegało od początku roku. Bardzo trudno w tym roku było wygrać z indeksami amerykańskimi. Nasdaq wzrósł o 36%, kiedy S&P o 35%, także niesamowity rajd w górę w tym roku. Polskie indeksy już tak dobrze sobie w tym roku do tej pory nie radziły, bo przynajmniej do połowy było całkiem nieźle. WIG20 i WIG40 dorównywały indeksom amerykańskim, jednak tutaj mamy w drugiej połowie delikatne czy mniej delikatne spadki na polskich indeksach, także niestety nie udało się. Końcowo na ten moment WIG20 jest jedynie na plusie 2%, no ale zawsze to jakiś dodatni wynik, a mWIG40 na ten moment 15% w górę. Są to oczywiście indeksy, chyba nie są tu wliczane, wypłacane dywidendy, także ogólny wynik gdzieś tam na ETF-ach mógł być delikatnie lepszy. I okej, lecimy z podsumowaniem. Na koniec września mieliśmy 402 181 zł, w październiku dopłaciliśmy 4000 zł i na koniec października mamy 407 451 zł. W tym czasie obligacje indeksowane inflacją, tak zwane dwunastolatki, zarobiły 109 zł. Do części akcyjnej dopłaciliśmy 4000, no i w sumie też o tyle wzrosła ta część akcyjna. Trochę akcji poszło w górę, trochę spadło, także wszystko się mniej więcej wyrównało i wyszło na 400 na plus. No i krypto 1000 zł więcej wyceniane jest dziś, niż było to miesiąc temu. No i tak wygląda moja krótka <laughs> historia inwestowania. Tutaj w 2020 zaczynałem to wszystko śledzić. No i widzicie, ta niebieska linia, ciemno-niebieska, to jest aktualny stan portfela, a na czerwono wszystkie wpłaty. Cel jest tutaj prosty, żeby z czasem ta niebieska linia odchodziła jak najbardziej od tej czerwonej, no ale też właśnie, żeby regularnie dopłacać do inwestycji, no bo tak można budować tą kulę śnieżną w inwestowaniu na giełdzie, regularnie dopłacając środki na inwestycje. A tak prezentują się zwroty z tych wszystkich naszych inwestycji. Aktualnie na plusie 90 tysięcy złotych, to daje średnioroczną stopę zwrotu na poziomie 10%, 10-15. Tak jak <laughs> już mówię od kilku podsumowań, nie jestem z tego zadowolony. Mój cel tu jest widzieć 15, no i będę się bardzo starał, żeby to osiągnąć, chociaż no Przy tych zawirowaniach początkowych i bardzo słabym roku 2022 może być to wyzwanie, natomiast będziemy próbować. Ok, przechodzimy do części akcyjnej. Tak ogólnie wygląda ta część akcyjna, gdzie prawie 85% mam w akcjach indywidualnych, ponad 10% w ETF-ie na S&P 500 IT i ponad 4% siedzi w gotówce, czeka na jakieś ciekawsze okazje. Pamiętacie moje mistrzowskie zagranie tradingowe z poprzedniego miesiąca? No to usiądźcie sobie wygodnie, bo was to zmiecie z nóg. Ten trade, który zrobiłem w poprzednim miesiącu, ma jeszcze dodatkowy plus w postaci dywidendy z Napco Security Technologies. Akurat w tym tygodniu, którym trzymałem tą spółkę w portfelu, w tym czasie nabyłem praw do dywidendy, także prawie 15 zł jeszcze na plus z tego trade'u. Niesamowicie, myślę, że to zrobiłem, także no będę się zastanawiał, czy nie zrobić jakichś zamkniętych szkoleń z tradowania. Rozważę to z najlepszymi graczami tradingu na Discordzie, tam mamy specjalny kanał Mandżurscy Łapacze Noży, tam są najlepsi traderzy na świecie, możecie się od nich uczyć, ale też myślę, że spokojnie ode mnie możecie co nieco wyhaczyć, kiedy tradować spółkami, które akurat <laughs> wypłacają kwartalną dywidendę. Myślę, że jest to moja specjalność już od teraz, także w razie czego bądźcie czujni. Nie będę głośno ogłaszał tego szkolenia z tradingu, także wypatrujcie znaków. Ok, przechodzimy do transakcji. W tym miesiącu nie było tego za dużo, natomiast pozbyłem się spółki CD Projekt z portfela. Tutaj na początku października akurat tam był mocny spadek na spółce Text i postanowiłem zamienić, to znaczy sprzedać tą spółkę CD Projekt i zamienić to wszystko na akcje Tekstu. I to jest właśnie ta część na eMaklerze jeszcze, na IKE czy tam IKZE, już nie pamiętam. No i dodatkowo, tak jak w sumie pokazywałem na filmie o IKE, w ramach XTB zakupiliśmy 33 akcje Tekstu po średniej cenie 59,40 tutaj na XTB, a na eMaklerze średnia cena to była 57,70 i 57,80. Tutaj w ogóle coś, nie wiem, zwaliłem z tym maklerem, bo chciałem zrobić szybką akcję, sprzedać po cenie rynkowej CD Projekt i kupić po cenie rynkowej Tekst. No i to zrobiłem, ale coś mi nie kupiło za wszystko, także 460 zł gdzieś tam zostało i stwierdziłem, że nie chcę, żeby tam taka gotówka gdzieś tam leżała i się nudziła, także jeszcze tutaj już z limitem dokupiłem tych 8 akcji. Coś tutaj za bardzo mi nie poszło, bo chciałem za całość kupić ten tekst. Także ogólnie zawsze lubię kupować akcje z tym typem transakcji limit, wtedy mam totalną kontrolę nad tym. Tutaj chciałem to zrobić na szybko i coś mi <laughs> nie pykło, także taka sytuacja. Dlaczego sprzedałem CD Projekt? No, tak jak wam mówiłem, ten CD Projekt już miał dość długo żółtą kartkę, to znaczy nie chciałem raczej więcej inwestować w tą spółkę. Spółka miała dosyć niezły trend rosnący, także pozwoliłem tym akcjom rosnąć.
Natomiast w ostatnim czasie to już tak ładnie nie wyglądało. No i w momencie, kiedy tekst bardzo mocno spadł do 57 zł, postanowiłem właśnie to wykorzystać, pozbyć się CD Projektu i kupić tekst. Także wszystkich akcjonariuszy, którzy wierzą w CD Projekt, bardzo przepraszam. Życzę Wam powodzenia. Mam nadzieję, że akcje wzrosną do 400 czy 600 zł przed jakąś premierą. Mam nadzieję, że na tym sporo zarobicie. Ja w tej, powiedzmy już takiej bardziej moim zdaniem spekulacji nie będę uczestniczył i wycofuję się z takiego typowego game devu. Jeśli chodzi o mój portfel inwestycyjny, mam spory sentyment do 11-bit Studios na przykład, do ich gier, natomiast sentyment to jedno, a inwestowanie to drugie. A kolejna sprawa to jest to, że ta pozycja była naprawdę mała, 3700, także też nie chcę trzymać tak małych pozycji w portfelu, także naturalnie pozbyłem się CD Projektu. No więc cały portfel akcji prezentuje się następująco. Na pierwszym miejscu największa pozycja to Amazon. Amazon w czwartek ogłosił wyniki, na co rynek zareagował dość pozytywnie. Tutaj wzrósł jakieś 6-7% w ostatnim dniu. Znowu atakował <laughs> Amazon $200 za akcję, ale się nie udało. Tutaj chyba jest hamującym Jeff Bezos, bo czuję, że ma tutaj jakieś ustawione zlecenia, żeby sprzedawać Amazon po 200. W każdym razie cena 198 prawie dolarów za akcję sprawia, że w moim portfelu to jest 52,5 tysiąca złotych, co daje 17,70% tego portfela akcji. O Amazonie jeszcze sobie za chwilkę trochę porozmawiamy. Na drugim miejscu Evolution AB, szwedzka spółka, która też ogłaszała wyniki w tym miesiącu. Wyniki były zaskakująco dobre, to znaczy nie były jakieś super rewelacyjne same w sobie wyniki, natomiast Evolution miało problemy ze strajkiem związków zawodowych, z strajkiem pracowników z Gruzji, nie będę już tutaj wchodził w szczegóły, no ale te wyniki były zaskakująco dobre, przez co rynek dość nieźle zareagował w pierwszego dnia. Zobaczcie, tutaj wzrosło o 15%, natomiast dalej już mieliśmy zjazd do końca miesiąca. Akcje spadły znowu do 1000 koron szwedzkich, także jak patrzeć na cały miesiąc, to w sumie nie było żadnej zmiany, natomiast tutaj akcje spadały dość mocno do 950, nawet poniżej koron szwedzkich, potem wystrzeliło to prawie na 1100, no i znowu wróciło na 1000, także rynek jest dość ostrożny, jeśli chodzi o tą spółkę. No dla mnie fajnie, bo będę prawdopodobnie jeszcze mógł dokupić po ciekawszej cenie tą spółkę. W razie czego obie te spółki są na kanale, analizy obu tych spółek są na kanale, analizy dość głębokie, około 50 minut. Jeśli jesteście zainteresowani, to zapraszam. Oczywiście nie jest to żadna porada inwestycyjna i tak dalej, po prostu analiza spółek, które mam w portfelu. Na trzecim miejscu 12,5% w portfelu Dino. Dino też raczej słabszy miesiąc. Tutaj mieliśmy jakiś wyskok na 360, ale już tutaj spadliśmy znowu na 330 zł. No i też fajnie dla mnie, może będzie jeszcze opcja na dokupowanie, bo to też spółka, która jest u mnie na minusie. Czwarta pozycja Technion. <laughs> Technion też miał wyniki w tym miesiącu. Akurat chyba takie najgorsze, jeśli chodzi o spółki w moim portfelu, może oprócz tekstu.
Same w sobie wyniki były dość średnie, natomiast też nie pojawiła się jakaś super okazja na cenie akcji, bo do wyników kurs mniej więcej rósł, po wynikach troszeczkę spadł, no ale też patrząc na to w kontekście całego miesiąca, to cena się nie zmieniła. No i na piątej pozycji Alphabet, czyli Google, 11,5% w portfelu. Google też miał wyniki, obie te spółki, Amazon i Google, na plus zaskoczyły rynek. Top 5 spółek, 5 tych największych pozycji zajmuje 70 prawie procent portfela akcji, a tak prezentuje się już cały portfel. Tak jak mówiłem, wiele spółek z mojego portfela publikowało raporty. Tekst na przykład publikował i bardzo mocno zjechał. Tutaj zrobiła się trochę taka chyba gunwoburza wokół tego, że na wynikach nigdy nie ma prezesa Tekstu i też tam prezes gdzieś tam na Twitterze odpisywał dość enigmatycznie ludziom, także to była mała aferka. Omawialiśmy też to na Discordzie, ale zaraz o tekście jeszcze więcej porozmawiamy. Wstępnie wyniki też pokazało Sygnity, niesamowicie rozbiło bank. Sygnity ma chyba 7 listopada, coś takiego, publikację już całościowo raportu kwartalnego, no i spodziewam się tutaj bardzo dobrych liczb. Szkoda, że ta pozycja jest dość mała, natomiast bardzo jestem zadowolony z tego, jak spółka się rozwija i czekam na przejęcia kolejnych spółek. Ogólnie jestem bardzo zadowolony z tego, jak portfel zaczyna wyglądać. Wszystkie te spółki bardzo lubię, do wszystkich mam spore zaufanie. Wiem, że nie można się zakochiwać w swoich spółkach, także staram się tego nie robić, natomiast ogólnie jestem dość spokojny, jeśli chodzi o długoterminowe wzrosty na tych akcjach. Ok, zanim przejdziemy jeszcze do Amazona, to omówmy sobie pokrótce bardzo ciekawy przypadek Tekstu, bo Tekst jest dziś notowany na tych samych poziomach, co w czerwcu, kwietniu gdzieś tam 2020 roku, czyli ponad 4 lata. Cena się nie zmieniła akcji. A zobaczcie, jak to wyglądało tutaj. Tak gdzieś najechałem linią, żeby oddać, gdzie była spółka właśnie w tamtym czasie. I zobaczcie po przychodach. 124 miliony w tamtym czasie, dziś 338 milionów. 2,5 gdzieś mniej więcej, prawie 3 razy większy przychód niż to było 4 lata temu. EPS-y, zyski na akcje również 2,5, 2,40 w tamtym czasie, dziś 6,40. Ponad dwa razy większe zyski na akcje, a cena stoi w miejscu. Zobaczcie, jak to wyglądało już tutaj cena akcji wchodziła nawet powyżej 150 zł za akcję, a dziś jest to około właśnie 59 zł. No i to jest piękno i takie ryzyko giełdy, bo giełda dyskontuje przyszłość. Inwestorzy zastanawiają się, jak to będzie wyglądało w przyszłości i widzimy ewidentnie, że dziś jest duża niepewność co do tego, czy Tekst wróci do wzrostu, bo ostatnio właśnie ma problemy. Zobaczcie, nawet to widać troszkę, że przychody się wypłaszczają, a na EPS-ach nawet to zeszło w dół. No i też widzieliśmy po raportach, że to nie wygląda najlepiej. Liczba klientów zmalała chyba o 1000 w porównaniu z poprzednim kwartałem, także to jest już dużo. Po MRR-ach nawet było widać, że nie wygląda to zbyt różowo, natomiast czy Rynek nie przesadził. Moim zdaniem przesadził. Zobaczcie, tu mamy dwa wykresy związane z wyceną spółki. Tutaj u góry mamy dividend yield, czyli stopa dywidendy aktualnie, gdyby spółka utrzymała tą dywidendę przynajmniej w tym roku, to wypłaci 10% w dywidendach. No a jeśli popatrzymy na cenę do wolnych przepływów pieniężnych, to tak tanio chyba jeszcze nie było. Jest teraz na poziomie gdzieś około 8,40, także albo rynek oszalał, albo ja, zobaczymy. Ale zwracam uwagę, że nie są to tak proste rzeczy. Giełda tak naprawdę odzwierciedla życie. Za tymi spółkami pracują ludzie, tam są ich klienci, ich konkurencja i tak dalej, także zawsze może taka inwestycja nie wyjść. No i przy okazji przypomnienie dla wszystkich, którzy próbują kopiować youtuberów, to totalnie nie ma sensu, bo ja tu właśnie mogę się mylić i spółka może mieć jeszcze duże problemy przez wiele lat. Czy tak będzie? Zobaczymy. Ok, pomyślałem, że w tym podsumowaniu przejdziemy sobie jeszcze przez wyniki kwartalne Amazona, bo Amazon w końcu pokazuje, na czym polega ta spółka, w końcu pokazuje to, o czym mówiłem podczas analizy Amazona, to znaczy niesamowite możliwości tak zwanej dźwigni operacyjnej, czyli wzrostu zysków operacyjnych dużo szybsze niż wzrostu przychodów. Przychody w tym kwartale wzrosły o 11% do prawie 160 miliardów dolarów. W poprzednim kwartale było to 143 miliardy. Amazon dzieli to na trzy takie segmenty. Ameryka Północna wzrosła o 9%, cała reszta międzynarodowa wzrosła o 12%, choć jest to dużo mniejszy biznes, zobaczcie, 36 miliardów, kiedy to Ameryka Północna to 95,5 miliardów. No i AWS wzrósł o 19% rok do roku i daje już 27,5 miliarda dolarów przychodów oczywiście w trzecim kwartale tego roku. A co jest istotne, zobaczcie, net income, zyski netto 15,3 miliarda w tym kwartale w porównaniu do 10 miliardów w poprzednim kwartale. Zaraz jeszcze to pokażę na wykresach, będzie pewnie trochę łatwiej. Natomiast to jest, można powiedzieć, miazga. Przepływy pieniężne z działalności operacyjnej wzrosły o 57% i pomimo rekordowych capeksów, czyli wydatków inwestycyjnych, wolne przepływy pieniężne również wzrosły ponad dwukrotnie w porównaniu z poprzednim kwartałem, to znaczy kwartałem trzecim 2023 roku. Niesamowite to są moim zdaniem liczby. Przechodząc przez taki raport kwartalny czy roczny Amazonu, bardzo dużo można wyczytać, ile oni mają tutaj projektów, inicjatyw i tak dalej. To już Wam oszczędzę tego czytania i przejdziemy sobie do tego, co tygryski lubią najbardziej, czyli finansów. Zobaczcie, teraz spojrzymy sobie na 9 miesięcy od początku roku 2023 i 2024. Net cash provided by operating activities, czyli to są przepływy pieniężne z działalności operacyjnej właśnie. Zobaczcie, jak to wzrosło. 42 miliardy w zeszłym roku, dzisiaj to jest już 70 miliardów. Natomiast Amazon nie zwalnia. Wydatki inwestycyjne w poprzednim roku 38 miliardów. Dziś jest to już do tej pory, czyli przez te trzy kwartały 55 miliardów dolarów. I co ciekawe, jeszcze na callu mówili, że do końca roku będą chcieli wydać 75 miliardów dolarów na wydatki inwestycyjne. Głównie są to wydatki na infrastrukturę związaną z AWS-em, no i też tą częścią sztucznej inteligencji AWS-u. Także niesamowita jest to spółka. Wyobraźcie sobie 75 miliardów dolarów na samą infrastrukturę. Zaraz jeszcze Wam to pokażę w porównaniu z innymi spółkami. 75 miliardów w tym roku, a Andy Jassy mówił, że w przyszłym roku spodziewa się jeszcze większych wydatków, także totalna miazga. A przejdźmy sobie może jeszcze do income statement, czyli rachunku zysków i strat. To jest te clue, które chciałem Wam tutaj przekazać. Przychody wzrosły z 404 na 415, 9 miesięcy, 9 kwartałów tego roku, czyli całkiem niezły wzrost. Natomiast to, co najlepiej widać, to jest marża. Zyski operacyjne z 23 na 47 razy 2 w rok. I teraz powiedzcie mi, kto patrzy, czy nawet może zejdźmy jeszcze niżej. Net income, zyski netto 20, 19, 800 miliardów w zeszłym roku, dziś to jest 40. I teraz zobaczcie, jakim bezsensem jest patrzenie na Amazon w kontekście ceny do zysku, bo w tamtym roku ktoś by myślał, że spółka jest niesamowicie droga, bo ma, nie wiem, jakieś wskaźniki ceny do zysku, ale to jest patrzenie na zysk totalnie przytłumiony tym, jak spółka jest zarządzana. <laughs> I to w tym roku pokazuje, że te zyski wzrosły dwukrotnie z roku na rok, czyli powiedzmy, nawet jeśli w zeszłym roku cena do zysku była 60, no to jeden rok wystarczył, żeby przy tej samej cenie cena do zysku wynosiła 30. Zobaczcie, jakie to są niesamowite możliwości wzrostu, dlatego między innymi na Amazon nie patrzymy do końca na takie proste wskaźniki jak cena do zysku, bo tutaj trzeba troszkę głębiej wejść i sobie wyobrazić, na ile byliby w stanie na dziś Amazon powiększyć marżę, jeśli tylko by tego chcieli. Amazon tego nie chce, bo on chce cały czas się rozwijać, no i między innymi o tym mówią te wydatki inwestycyjne. No i żebyście zrozumieli, czym jest te 75 miliardów na wydatki inwestycyjne, porównuję tutaj kilka tych spółek Magnificent Seven oprócz Tesli, tutaj Tesli nie dałem. Zobaczcie, gdzie jest Amazon, a gdzie reszta. Amazon cały czas wydaje mnóstwo pieniędzy na rozwój i zobaczcie, że w tym roku będzie to 75 miliardów dolarów, zgodnie z ich przewidywaniami, także to bardzo mocno urośnie. Na drugim miejscu Google, ale też Microsoft się troszeczkę obudził i zaczyna walczyć w tej kwestii. Tutaj mowa jest oczywiście o inwestycjach na infrastrukturę dotyczącą chmury, no i oczywiście sztucznej inteligencji. Wyścig trwa. Ważne to jest dla mnie dlatego, że w tych momentach, kiedy ludzie mogą panikować i uciekać z tych akcji, bo uwierzą w tą narrację gdzieś tam w mediach albo innych inwestorów, innych youtuberów, że ojej, tu kupiłeś na górce i już nigdy z tego nie wyjdziesz na plus, to to jest ten moment, który weryfikuje nas jako inwestorów, jako akcjonariuszy. No i my sami sobie odpowiadamy, czy my wierzymy w tą spółkę, czy my wiemy, z czym to się je, czy gdzieś tam kupiliśmy, bo ktoś kupił i teraz będziemy panikować. I zobaczcie, że od tego samego dołka akcje wzrosły już ponad dwukrotnie, a i tak moim zdaniem nie jest dziś jakoś przesadnie drogo za Amazon, no ale żeby tak powiedzieć, trzeba mieć jednak perspektywę długoletnią, którą myślę, że większości brakuje. To by było na tyle. Dzięki za uwagę. Pamiętajcie, że jeśli chcecie zobaczyć, jak ja podchodzę do inwestowania w akcje, na co ja zwracam uwagę, to możecie odebrać taki darmowy poradnik na stronie wolnyarystokrata.pl i tam zapisując się na newsletter pobierzecie inwestycyjną listę kontrolną. Dziękuję za uwagę i niech procent składany będzie z Wami. Trzymajcie się.